No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany. I dzisiaj mam dla Was niekonwencjonalny film, znaczy w sensie w moim wydaniu niekonwencjonalny, gdyż będzie to challenge. Będzie to zgadywanie książek po pierwszych trzech zdaniach. Jest ze mną mój mąż Wojtek, przywitaj się.
Siemaneczko.
I Wojtek będzie mi czytał pierwsze zdanie książki, a ja muszę zgadnąć tytuł. No i jeśli zgadnę po pierwszym zdaniu, mam 3 punkty, jeśli po dwóch zdaniach mam 2 punkty, no i jeśli po trzech zdaniach 1 punkt. Oczywiście te punkty nie są do końca nam potrzebne, gdyż gram sama ze sobą. <laughs> Ale myślę, że wiemy, o co chodzi, więc może zaczniemy.
Ja dodatkowo wprowadziłem jeszcze jeden challenge, bo nie chciało mi się do końca sprawdzać, które dokładnie książki czytałaś i chciałem sprawdzić, jak dobrze pamiętam, co ty czytałaś.
Okej? Mhm. O wow.
Więc oprócz tego możesz spróbować na przykład zawetować daną książkę, mówiąc, że jej nie czytałaś.
No. Aha. Okej.
Wtedy, jeśli odgadniesz, dostaniesz 5 punktów.
Okej.
Ale jeśli nie odgadniesz, stracisz 3.
No. O wow, no dobra. <laughs> Okej.
Weź pod uwagę, że starałem się.
Dobrze. Dobrze. A to mam jakieś takie w miarę świeże? W sensie te książki, które w miarę... Okej, dobra.
Nie mogę.
<laughs> Aha, bo wy nie widzicie Wojtka. Wojtek zrobił taką minę, że niekoniecznie. O, no dobra, lecimy.
Pierwsza książka.
Okej.
Pierwsze zdanie. Na egzekucję chłopcy wybrali się wcześnie.
Na egzekucję?
Mhm.
Chłopcy z Placu Broni?
Za błędne odpowiedzi? Nie.
O Boże, ale to jest...
Otóż nie.
O tym, dobra, no.
Drugie zdanie.
No.
Było jeszcze ciemno, kiedy kilku pierwszych wysunęło się z szop. W filcowych łapciach stąpali cicho jak koty.
Nie czytałam tego. Na bank.
Czyli zaczynamy od ujemnych punktów.
O nie, czy się to czytałam? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja też czytałem tę książkę.
Tak? Kurde, ale chłopcy, to będą dzieci. No, mówisz, że to nie są chłopcy z Placu Broni.
Tak naprawdę w tej pierwszej scenie jedyne, co wydaje się być ważne, to ta egzekucja. Ci chłopcy są bardziej statystami.
Wiem! Wiem, to są Filary Ziemi.
<laughs> 2 punkty.
<laughs> Dobra. Ale podpowiedziałeś mi, więc zgadzam tylko dlatego, że no, miałam twoje podpowiedzi.
Ale wciąż. 2 punkty to 2 punkty.
Ale wciąż, no. Dobra, dalej lecimy.
Dobra. Drugie będzie prostsze. Tak mi się wydaje.
No.
Krzyś do niedawna wiedział swoje.
Wiem. Czy Kasia to chłopak?
Tak. <laughs> Dlatego nie chciałem ci powiedzieć, czy to są stare książki, czy nie.
Okej, bo to jest bardzo stara książka. To jest książka dla małych, małych dzieci.
Tej książki się ja boję, ponieważ tu są tak długie zdania.
Okej. Dobra, czytaj.
Odurzająca woń róż napełniała pracownię, a ilekroć wietrzyk letni musnął drzewa w ogrodzie, przez otwarte drzwi wnikał ciężki zapach bzu lub mniej intensywna woń kwitnącego głogu.
Pachnidło? Ale nie.
Otóż nie.
No ja tego nie czytałam, no. Dobra, następne zdanie, bo nie mam pojęcia w ogóle.
Z kąta kanapy, nakrytej perskim dywanem, na której leżał, wypalając jak zwykle niezliczone ilości papierosów, Lord Krzysztof Ibisz mógł jeszcze chwytać blask rozkwitłego krzewu, złotego deszczu o miodowej woni i barwie. Drżące jego gałązki z trudem zdawały się dźwigać ciężar swej płomiennej piękności.
Okej, ktoś leży na kanapie i pali. Mistrz i Małgorzata? Nie?
Boję się, że następne zdanie też ci niewiele powie, ale patrzyłaś tak w kierunku chyba...
Tu? Klasyków?
Sekundę, tak mi się wydaje.
Dobra.
Tak, to będzie gdzieś tam się znajdować.
Dobra, czytaj następne, bo nie mam pojęcia.
Tu i ówdzie fantastyczne cienie przelatujących ptaków migotały na tle jedwabnych zasłon, spływających wzdłuż ogromnych okien, a cienie te wywoływały na chwilę wrażenie obrazów japońskich.
Kurde, coś mi to mówi, ale... No, jest to napisane tak naprawdę, że to jest literatura piękna i to jakby słychać. Dobra, to powiedz mi tylko, czy to jest klasyka, czy to jest literatura piękna, bardziej nowoczesna, w sensie bliższa naszym czasom.
Tego to nawet tak po nazwisku autora powiedziałbym, że chyba bardziej klasyka.
No. Czy bardziej klasyka? Dobra. Dobra, strzelam, ale to na pewno nie będzie to. Portret Doriana Greya?
Tak.
Wow! <laughs> Dobra, ale to był łut szczęścia. Bo te obrazy japońskie trochę mnie jakoś tak naprowadziły na tą książkę, ale to naprawdę strzelałam.
Mhm. Czyli mamy tak, 2 punkty, 3 punkty i 1 punkt, czyli w sumie 6 punktów.
Wow, dobra.
Następna książka, pierwsze zdanie. Stateczny, pulchny Tomasz Karolak wynurzył się z wylotu schodów, niosąc mydlaną pianę w miseczce, na której leżały skrzyżowane lusterko i brzytwy.
Wiem, Ulisses.
Tak. 9 punktów.
Uhu.
Następna książka. Pierwsze zdanie. Mam kilka lat.
To jest całe zdanie. O matko. Dobra, mam kilka lat. Dobra, strzelam. Dzieci z Bullerbyn.
Otóż nie.
Otóż nie, okej, dobra. Dalej.
Siedzę na parapecie. Wokół mnie porozrzucane zabawki, przewrócone wieże z klocków, lalki o wytrzeszczonych oczach.
Okej.
Tak bardziej współcześnie.
Bardziej współcześnie. Mam kilka lat, czyli to jest jakieś wspomnienie. Od jednego Lucypera? Nie, ale tego nie czytałam. Dobra. No to dalej.
W domu jest ciemno. Powietrze w pokojach powoli studzi się, przygasa.
O kurde.
To raczej ci dużo też nie pomoże.
No w ogóle. Dziwne losy Jane Eyre.
No to otóż też nie.
O, to już też nie.
To ci jeszcze podpowiem, ale już punktów nie dostaniesz.
No, okej. No.
Literacka Nagroda Nobla.
Okej. Dobra. Pierwsze nazwisko, które mi przychodzi do głowy, to Tokarczuk, ale u nas w domu mamy biegunów. To chyba nie są bieguni.
To są bieguni.
To są bieguni? O nie. A czytałam tą książkę i bardzo mi się podobała, ale no nie zgadłam, no.
Czy... Ja nie pamiętam, czy ona dostała za biegunów?
Ona dostała za całokształt.
Całokształt.
Nobla, tak.
Okej.
Więc jakby, ale bieguni zdobyli Bookera. W 2020? Nie, dobra, nie będę kłamać, bo nie pamiętam.
Wciąż 9 punktów.
Dobra.
Kolejna książka.
No.
Wszystkie dzieci z Sosnowca obserwowały lądującą łódź.
Wszystkie dzieci z Sosnowca. Aha, żeby było jasne, Wojtek zamienia nazwy geograficzne i imiona i nazwiska. Pewnie też już się domyśliliście, ale to tak tylko uściślam. Sosnowca. Lądującą? Lądującą?
Lądującą łódź.
Lądującą. Nie, dobra, nie wiem. Następne zdanie.
Nauczyciele i rodzice zmianowi kazali im malować tę scenę już od wielu dni. Ich wizje zajmowały teraz całą ścianę.
Rodzice zmianowi. To mi coś mówi. Rodzice zmianowi. Ambasadoria.
Dobrze.
Ale to po tych rodzicach zmianowych się domyśliłam. Tak to bym też nie zgadła.
Czyli mamy 11 punktów.
No.
Okej,
Nie jest tak źle, myślałam, że będzie gorzej. <laughs>
to może być ciekawe.
Okej.
W piwnicy jest pirat.
Piwnic. Wiem. Bezgwiezdne morze.
Mhm. To 14.
Och.
Okej. Pierwsze zdanie.
Mhm.
To jest książka, którą podejrzewam czytałaś już jakiś czas temu.
Okej.
Pierwsze zdanie najbardziej powinno naprowadzić cię w kierunku książki.
Okej.
Z radia płynęły dźwięki muzyki klasycznej.
A, przepraszam, drugie.
<laughs> To było drugie zdanie?
<laughs> Nie, to znaczy drugie cię dopiero naprowadzi.
Okej, czekaj, z radia. Ale zaczekaj, to daj mi szansę, dobra?
Mhm.
Z radia. Nie, dobra, nie wiem. Dalej.
Stacja FM nadawała Sinfoniettę Janaćka.
Czyli to jest coś czeskiego? Jeszcze raz, symfon... Co?
Symfoniettę Janaćka. Ja nigdy chyba nie słyszałem tej symfonietty, ale ja też znam tę książkę i ta symfonietta tam pojawiała się.
Jest ważna.
Ta pojawiała się chyba przez wiele stron.
Kurczę.
Jako taki smaczek, raczej nie.
Na wschód od Edenu? Nie.
Mm.
Nie, w ogóle nie. Dobra, nie wiem. No, następne zdanie.
Nie była to może najodpowiedniejsza muzyka do słuchania w stojącej w korku taksówce.
Kompletnie nie wiem, co to jest.
1Q84.
O matko, faktycznie, tam, no. Tak, Jezu, ja to czytałam wieki temu, ale faktycznie tam była... Nie pamiętam właśnie, która piosenka, ale... Znaczy piosenka, no. Utwór, który się przewijał przez całą fabułę. I możliwe, że to było to, no.
Okej, możemy tę książkę zastąpić ewentualnie czymś innym, bo mam tu.
Nie, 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 bo ja przeczytałam, więc jakby no...
A jakiś czas temu.
No ale liczy się. Możemy iść dalej.
To może być chyba prostsze.
Okej.
Kiedy się urodziłam, nie było słowa, które określałoby to, kim byłam.
Okej, to już wiem. To jest Kirke.
Dobrze. Czyli 17 punktów.
Och.
I następna książka.
Mhm.
W jednej chwili w Ohio panowała zima, jak zwykle pozamykane drzwi, zatrzaśnięte okna, bielmo szronu powlekające szyby, dachy obwieszone frędzlami sopli.
O kurde. A tylko tak, jeśli mogę dopytać, ty Ohio czymś zastąpiłeś, czy nie?
Mhm. Nie, Ohio jest...
O, tam jest.
Tak. Byłby Sosnowiec.
Okej. Mamy Ohio i mamy zimę. Mamy Ohio i mamy zimę. Czyli rzecz się dzieje w Stanach.
Nie wiem, czy to cię przybliży do tytułu.
Okej. Nie będzie to coś, jakaś Maja Lunde? Jakiś ekologiczny... Nie, dobra.
No to próbujemy dalej.
No, następne zdanie.
Dzieci jeździły na nartach. Kobiety wędrowały ciężko skutymi lodem ulicami i w swych futrzastych płaszczach przypominały wielkie czarne niedźwiedzie.
W Ohio. Okej. <laughs>
Nie ja to napisałem.
<laughs> A, dobra. Czekaj, to będzie jakiś science fiction. Kurde, nie wiem. Dobra, zostało mi jeszcze jakieś zdanie, czy...
Mhm.
No to dobra, dajesz.
Krótkie. I nagle miasteczko ogarnęła fala ciepła.
Fala ci jakby... <laughs> Okej. Dobra, nie czytałam tego.
Nie czytałaś tego, tak?
Czekaj, czekaj. Nie, to jest podchwytliwe z twojej strony. O!
To może tak. To już bez punktów.
No.
Tam jest więcej niż jedno opowiadanie w tej okładce.
Więcej niż jedno opowiadanie. Wkład. Ale to jest pierwsze...
To jest tytułowe i pierwsze.
Ale to jest pierwsze zdanie książki.
Tak.
Kroniki marsjańskie? Kurde, serio?
Ale już bez punktów.
No bez punktu. A to jest jedna z moich ulubionych książek i ja tego nie zgadłam. Ale wstyd.
Ej, 20 punktów. Nie, czekaj, przepraszam, 17? 17, wciąż nieźle.
No, ale wiesz, jakby te punkty i tak się nie liczą, no bo gram sama ze sobą, no to mogę, wygram i przegram jednocześnie.
Ale już jesteśmy po 10 książkach.
<laughs>
Czy chcesz jeszcze?
Tak.
Mam jeszcze 3 dodatkowe.
No to dobra, dajemy, bo w sumie dobrze się bawię.
Dobrze, następna książka.
No.
Żaden żywy organizm nie może na dłuższą metę normalnie funkcjonować w warunkach absolutnego realizmu.
To będzie coś abstrakcyjnego. A jeśli mówimy o abstrakcji, to przychodzi mi tylko jedno nazwisko na myśl. China Miéville? Nie powiesz mi. Dobra, to czekaj, to ja strzelam. Nie, albo to może być to o aucie, dinozaurze i starej Meksykance.
Nie.
Nie? To czekaj, to jeszcze Ostatnie dni Nowego Paryża?
Otóż nie.
No to dobra, to następne.
Niektórzy utrzymują, że nawet skowronki i koniki polne miewają sny.
Kurczę, ja to skądś znam. Znam jakby... Ja na pewno to czytałam.
Mhm.
Piranesi?
Nie. Trzecie zdanie zawiera już prawie że tytuł, więc to już powinno być łatwo.
No, dobra, no to dajesz.
Dom na wzgórzu, choć nienormalny, opierał się samotnie o swoje pagórki i tulił ciemność w swym wnętrzu.
Okej. Nawiedzony dom na wzgórzu. No, ale ojej, no to pierwsze zdanie mnie źle nakierowało.
No, było to podchwytliwe, to było trudne, okej.
Czyli co? Mhm. Następna książka. Powiadali, że wyszedł wprost z fal Morza Północnego i że zrodził go ich lodowaty, wściekły bezmiar, a powiła zapłodniona przez morze topielica.
Wiedźmin?
Nie.
No, nie wiem, strzelałam, czekaj. A właśnie, jak już strzeliłam, to od razu idziemy dalej, czy jeszcze mogę...
Ja zwykle tak robiłem, że już przechodziłem dalej.
Dobra, to idziemy dalej, no.
Powiadali, że wyszedł z pustkowi trwogi, gdzie powstał jako płód czyichś nieczystych myśli inny niż pozostałe cienie.
Kojarzy mi się, że to będzie jakaś fantastyka i że tu mamy opis złego charakteru, tak bym strzelała. Zakon drzewa pomarańczy?
Otóż nie.
Dobra, no to następne.
Inny, bo we wszystkim podobny do człowieka.
Dobra, musisz jakąś podpowiedź, bo...
Twoja jedna z ulubionych serii fantastyki.
<gasps> Moich ulubionych? Serii fantastyki.
Ulubionych w cudzysłowie.
A! Już wiem. To jest... <laughs> Jak to się nazywa? No, Grzędowicz i Pan Lodowego Ogrodu.
Dobrze, ale już też bez punktów tym razem.
No. No, oczywiście, no. Faktycznie moja ulubiona fantastyka.
To mamy już ostatnią książkę.
Dobra, no.
No, spróbujemy zamknąć to 3 punktami.
Tak, spróbujemy. Gra o wszystko.
Sklep wypełniały dźwięki.
O Boże! <laughs> To żeś trafił. Sklep wypełniały dźwięki? Dobra, książka, gdzie jest sklep? Gdzie jest sklep? Gdzie jest sklep? Nie wiem.
Ja myślałem, że właśnie ten sklep cię powinien tak mocno to...
Serio? Czekaj. To się nic nie mów, ja jeszcze myślę. Może coś japońskiego. Nie, dobra, nie wiem. Następne.
Melodyjka informująca, że ktoś wchodzi do środka, płynące z głośników głosy celebrytów reklamujących nowe produkty.
Okej. To przychodzi mi tylko do głowy dziewczyna z konbini.
Bardzo dobrze. Czyli jeszcze 2 punkty, czyli 19, jeśli się nie pomyliłem gdzieś sumując.
Uhu! A książek mieliśmy 13.
13.
No to w sumie nie jest najgorzej, jakby całkiem nieźle.
Całkiem nieźle. Bardzo ładnie.
Super. Okej, dziękuję Wam bardzo, jeśli dotrwaliście ze mną do końca. Możecie mi napisać, czy zgadywaliście ze mną i czy udało Wam się, czy nie. I zapraszam Was na kilka sekund z moim zwierzyńcem. Cześć!